Siódmy odcinek za nami dzisiaj. Ruszyliśmy z przygodami na samym początku, od razu straciliśmy napęd na tylne koła. Później zorientowaliśmy się, że jedna półoś po prostu przestała, no, urwała się i jechaliśmy na trzech kołach napęd, więc prawe zakręty dało się jechać szybko, lewe niestety wolno, ale przetrwaliśmy ten odcinek. Po wydmach też jakoś się żeśmy wspinali. Dobra nawigacja Armanda, więc w całości dużo dzisiaj nie straciliśmy. Szybki serwis, samochód jest naprawiony, wymieniona półoś i cały tylny dyfer, więc jesteśmy dalej w grze.